Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy z moim kuzynem, przywitaj się.
Siema.
Nagrywałem z nim dwa filmy. Pierwszy był 3 lata temu, prawie. Tam był tier lista sezonów. Drugi był półtora roku temu. Tam nagrywaliśmy 5 ciekawostek o mistrzu Shorts, który trwał prawie minutę, a nagrywaliśmy go godzinę. Dzisiaj nagrywamy coś podobnego do pierwszego odcinka, a mianowicie dzisiaj będzie mój kuzyn oceniał stroje z Ninjago. Ja wiem, że to jest to, jakby tutaj tier lista tych sezonów, jednak tutaj będziemy to oceniać ze strojami, w sensie na przykład pilotażowe tutaj gdzieś, <laughs> pilotażowe tutaj gdzieś. Jakby nie stroje, jakby nie sezon, tylko stroje. Nie wiem, chcesz coś powiedzieć?
No to może bez... A, dobra. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Dokładnie, bo lecimy po pół tysiąca. Zapraszam.
Miejscu, moim zdaniem na miejscu...
No, znaczy nie na miejscu, takiego po prostu... No najsłabsze, znaczy najsłabsze, no jeden z gorszych dla niego.
Jak to się?
Odcinki pilotażowe to są.
Dobra, czyli mogę powiedzieć pilotażowe?
Tak.
No dobra. Na miejscu słabiutkim wyląduje strój pilotażowy,
Tak, strój ze sezonów pilotażowych.
który moim zdaniem jest bardzo słabiutki i no nie ma po prostu jakichś dużych szczegółów. Jest tylko smok no, przedstawiony na tym ubraniu.
No.
No i no nie ma nic ciekawego, co nie?
No, nie wiem, czy nie zauważyłeś, ale tutaj na przykład jest, że tutaj ziemię wypluwano od ziemi, tutaj pioruny, ogień.
No tak, tak. Znaczy,
Dobra, jest to dość niepopularna opinia, bo większość osób uważa, że to jest dobry, ale ja tutaj nic nie będę zmieniał, nie? Dobra, lecimy dalej, są pierwszy. Tylko że...
oczywiście ja nie jestem znawcą i się nie znam, więc przepraszam fanów Lego Ninjago.
No. No, a poza tym to jest jakby... Bo teraz wybrałem coś takiego, bo jakbyśmy znowu nagrywali opinię o sezonach, to on by nic nie wiedział praktycznie. A stroje, no to każdy sobie może ocenić. Nawet, nie wiem, mój dziadek. <laughs> Dobra, sezon pierwszy.
Ten pierwszy już jest o wiele lepszy od tego pierwszego, co oceniałem. Jest dużo różnych elementów. No i co, no. Na moim miejscu wyląduje na
<laughs> Na moim miejscu. Sam pierwszy już ci mówię, on jest tutaj.
ok, na ok.
No, czyli taki no zwykły. Dobra, lecimy dalej.
Nie ma, dupy nie urywa. Dupy nie urywa.
Drugi.
Dobra, sezon drugi.
Boże, nie ma. To jest sezon drugi.
Sezon drugi.
Tak, sezon drugi.
Tu jest. Oczywiście. Znaczy, przepraszam. No to się wymotuje. Sirek to wymotuje. Dobra, no to moim zdaniem
To są ogólnie kimona, wszystkie są takie same, tylko że mają inne kolory.
oczywiście z tego, że ja uwielbiam Sezon drugi, bo nie wiem, czy wam Sirek mówił, ale oglądałem od pierwszego do trzeciego i już przestałem. I to był taki mój najlepszy sezon, który no po prostu obejrzałem, więc moim zdaniem wyląduje na...
No tak.
Ja nic nie powiedziałem o tych strojach.
<laughs> No to powiedz coś.
Daj jeszcze raz. No i są one czarne. Czarne. No jakiegoś szału nie ma. Nie ma efektów. Są podobne do tych pilotażowych. Szału nie ma. Nie.
<laughs> Profesjonalny youtuber. Mega podobne.
No podobne, bo nie ma...
Rozumiem, o co ci chodzi. Dobra, dalej.
Dobra, to wytłumaczysz, co nie?
Tak, chodzi o to, że podobne, że są wszystkie takie same, tak samo jak z pilotażowych. I są takie, może nie, że basicowe, ale każdy jest taki sam, nie ma żadnych różnic.
No właśnie. Więc moim zdaniem jest na miejscu średnim.
Oprócz koloru. Średnim, okej. Sam sezon lubisz, ale stroje takie średnie.
No tak, średnie, ale fajny był.
No, bo tam na początek jeszcze były te stroje z sezonu pierwszego, ale no, po co je dawać dwa razy. Dobra, sezon trzeci.
No, sezon trzeci jest oto bardzo fajny pod względem oglądania, a pod względem strojów już mówię. Oczywiście jest dużo fajnych elementów, których można zauważyć. Jest to, no co, no nie mają hełmów, tak jakby, tylko takie kominiary, można to <laughs> powiedzieć.
No, to jest ciekawe.
Jak to się mówi?
Maski. <laughs> Tak jakby.
Maski, które po prostu dobrze wyglądają na nich, więc moja opinia jest na miejscu dobrym.
O, czyli najlepsze na razie.
Czyli najlepsze na razie.
Dobra, przejdziemy do sezonów, których już nie oglądałeś. Sezon czwarty. Moim zdaniem najlepszy sezon Ninjago.
Czwarty. No to tak. <coughs> Stroje są takie same jak poprzedni.
A, jeszcze możesz zauważyć, bo tutaj...
Pierwszy... Nie, sezon jest poprzedni.
Tak, jeszcze możesz to zobaczyć w ogóle, bo tutaj jak oni mają ten strój tutaj w jakiejś części sezonu, a takie mają strój w drugiej części sezonu. Więc możesz ocenić...
Dobra, no to te dwa.
No tak, połącz te dwa jakby sobie i takie jakby zrób opinię, taką jakby średnią zrób, nie?
No to tak. W pierwszej części sezonu oceniam tak, że są takie stroje jak na przykład w drugim sezonie i w tym pilotażowym. Więc
Okej, dobra. Czyli jak to ocenię? Bo tutaj są dwa jakby te stroje.
moim zdaniem
Ten turniejowy i nie turniejowy.
wyląduje na miejscu akurat Ciężko jest powiedzieć, ale moim zdaniem na miejscu okej. Ponieważ
Ponieważ mów, mów.
chciałem powiedzieć,
No to mów, ja już ustawiłem. Mów, ponieważ.
ponieważ jest tutaj dużo elementów, które można zauważyć, ale na przykład nie jak w tym sezonie
Pilotażowym czy drugim?
pilotażowym.
Dobra, lecimy dalej.
Druga część tego sezonu czwartego, moim zdaniem,
Tak. Chodzi o te stroje, nie macie.
no tak, jest kilka elementów, które mi się nie podobają, ale wam się mogą spodobać. Oczywiście to jest moja opinia, nie właśnie.
No tak. Jakby, jak się czasem może jak się czasem może tutaj kuzyn zawieszać, czy jakieś tam różne rzeczy mówić, to się nie martwcie, bo wiecie, on nie jest tutaj.
Więc przepraszam, ale ja się nie znam, co nie?
No i poza tym nie jest też youtuberem, więc aż tak się no, nie umie gadać tak do mikrofonu.
Sirek to tylko taki znawca, więc...
No wiadomo, wiadomo, wiadomo.
Dobra, moim zdaniem dobrze wymyślili, że nie mają w ogóle tych masek, hełmów.
Tak, ogólnie to mają tylko na turniejach, w sensie, że jak jest turniej, że walczą przeciwko komuś, to wtedy tak zakładają.
Mają krótkie rękawki. Więc to też jest dobry pomysł twórcy, który wymyślił. I no, jest taki, można powiedzieć, basicowy, przepraszam za...
No. Okej.
Wiecie, powinno wlecieć to na miejscu również ok.
A, no to obydwaj jakby te stroje są na ok. Dobra. Sezon piąty, też bardzo dobry sezon.
Sezon piąty, moim zdaniem, jest...
Fajnie też, że mają trochę inne maski, takie ciemniejsze, bardziej ciemniejsze.
No to...
Ogólnie klimat sezonu jest jakiś taki mroczny.
W maskach są dwa kolory, które moim zdaniem... Dobra, co się wytnie. Dobra, moim zdaniem stroje z sezonu piątego powinny być na miejscu średnim, ponieważ
Okej.
są czarne. Też dużo troszeczkę jest tego.
Spoko po prostu. Tak, są na przykład shurikeny tam w kieszeniach.
Jest na no tak, więc no i to jest plus, ale większość tej maski przewyższa te kolory właśnie ich, na przykład niebieski z czarnym to się fajnie komponuje.
No, chyba najlepiej to pasuje do...
Moim zdaniem.
Fajnie jest tutaj, że Kola zrobi takie na szaro jakby.
No właśnie, a nie.
Najlepiej to pasuje chyba dla mnie do Kaja i dla Kola, nie, albo Jaya też.
No tak, więc zmieniam zdanie, przepraszam, i ląduje to na miejscu ok.
Okej, no dobra. Sezon szósty.
No to moim zdaniem ten sezon szósty jest taki sam jak sezon
Pilotarzowie, Boże, pilotarzowie, tak, no pilotarzowie.
Pilotażowy, no bo jest, nie, no, po prostu
W sensie, nie chodzi mu, że taki sam wygląd, tylko że podobny nawet, w sensie chodzi o to, że też mają tutaj takie, taką rzecz tutaj, takie jakby to tornado, Spinjitzu, no.
no, takie same mają ubrania. I jest fajna rzecz, która mi się podoba, jest fajnych różnych elementów, które można zauważyć.
Tak. I nie wiem, czy to jest dobry się kolej z duchem w tej stronie.
No właśnie. I no, moim zdaniem ten sezon ląduje na miejscu dobrym.
O, czyli też tak jak z trzeci.
No tak, lecimy na sezon siódmy.
Dalej. Tak, sezon siódmy.
Więc tak, moim tak jakby spostrzeżeniem widać, że ninja mają różne stroje, które oczywiście mają różne elementy i po prostu no, są fajne, tak?
Tak. Można nawet zauważyć, że patrz, tutaj Jay ma w tym miejscu ten jakby swój znak. Kai ma w tym miejscu, tutaj Cole w tym miejscu, tak jakby w różnych miejscach, nie?
No właśnie, więc jest różnych fajnych rzeczy, które można po prostu zauważyć.
Mi się też tak się chyba najbardziej podoba Jaya strój.
Więc no tak, więc fajnych jest dużo różnych szczegółów, mają różne te stroje. No i co? No i mają te jeszcze fajne te maski. No to ja bym to dał na miejscu kozackim.
O, pierwsze miejsce tutaj.
Pierwsze miejsce tutaj.
No, ogólnie to ten sezon był o czasie, tak. No dobra, sezon ósmy, tutaj zmiana wyglądu ninja.
Sezon ósmy.
Nie wiem, czy też można zauważyć, inaczej wyglądają.
No to tak. Moim zdaniem, jak widzę na tym obrazku, oczywiście są też różne te stroje.
Tak.
Jest no, trochę mało elementów, mogli więcej dać, jak na przykład w sezonie szóstym. No, ten sezon dam na miejscu ciężko powiedzieć, tak na skraju oki, na skraju dobry, więc dam tą lepszą opinię, czyli na skraju no, zwycięża ten dobry.
Tak, bo ogólnie teraz sezon 8, 9 i 10 są połączone. To jest trylogia Oni. Sezon 9.
Sezon dziewiąty jest inaczej, bo Zane stał się takie, można powiedzieć, robotem.
No. No, to się stało trochę wcześniej, ale no dobra, nieważne.
Tak? Robotem? No nie wiem, no wzoruje się na obrazku, tak?
No rozumiem, dobra. To też można zauważyć, to myślę, że no, ogólnie ninja w tej krainie, oni smoków, której byli oni w 9 sezonie, Zane, Jay, Cole i Kai mają takie same stroje praktycznie jak w sezonie 9, tylko na przykład taki Cole ma tutaj lekko zniszczone, a w sezonie, jakby, może w Ninjago City Nia i Lloyd mają inne stroje niż w sezonie 8.
Dobra. No.
To jakby takie mają swoje. To są dwa różne stroje, dwa różne typy strojów.
No, są, no moim zdaniem twórca mógł dać jeszcze troszkę tam, no i no na przykład ten jeden shuriken, który mógł być na przykład, nie wiem, można powiedzieć w kieszeni, to by dużo na pewno zmieniło, tak?
Pamiętajcie, że oni nie mogli mieć nowych strojów, jakby, bo byli w tej krainie, no to nie mogli się przebrać do nich. Dobra, jak oceniasz to?
No tak, więc moim zdaniem ląduje to na miejscu ok.
Okej, no dobra. Sezon 10.
Na 10.
Finał trylogii Oni miał on tylko 4 odcinki, a poprzednie sezony miały, czyli 8, 9 miał 10 odcinków.
No to tak. Moim zdaniem jest to... Przepraszam, że cały czas moim zdaniem, ale wiecie. Dobra,
No rozumiemy, rozumiemy.
są różne stroje, które można zauważyć na tym obrazku i są różne elementy.
Tak, i też to co ciekawe, to jest praktycznie ten sam strój co z sezonu 10. Zobacz, też jest smok.
No tak.
To jest, bo ogólnie sezon 10 i sezon pierwszy był, sezon pilotażowy pierwszy był trochę, może nie, że połączony, tylko taki miał wzorować, bo sezon 10 to była końcówka, koniec jakby Ninjago, Lego Ninjago Spinjitzu, a sezon 11 to już był jakby początek samego Ninjago, bez Spinjitsu.
Tylko...
W sensie było Spinjitzu, ale już nie było aż tak nawiązywane do starej fabuły, można powiedzieć, no. I dopiero od sezonu 11 tak jakby nowa zaczęła się. No jak to oceniasz?
Dobra, więc no, widać też na tym obrazku, że są bez masek, więc ogólnie wzoruje się na obrazek, więc dobra.
Tak, ogólnie mają maski, ale... Tak.
Więc no...
Tak, bo on tutaj widzi tylko tam jeden, tam dwa obrazki, bo ja też nie mogę mu wszystkich tak pokazać, ale ogólnie no.
Więc moim zdaniem jest różne fajne elementy, które można zauważyć, ale no właśnie nie ma ich tak jakby za dużo, tak jak powiedziałem w sezonie 9, więc umieszczę je no znowu tak na skraju ok, a dobry, więc
Tym razem polecisz gorszą czy lepszą opinią?
jakbym miał, muszę zobaczyć jeszcze ten sezon 9 i go ocenić. Ja właśnie polecę z tą gorszą oceną i poleci na ok.
Z tą gorszą oceną, no dobra, no. Czekaj, bo to zniknęło. Dobra, no, ok.
No bo mogło być lepsze, tak?
No taka, okej. Dobra.
Dobra.
Dzięki za oglądanie tego filmu. Ogólnie to miał być cały film ze wszystkimi sezonami, ale wyszedł on tak długi, bo wyszedł ponad 30 minut, więc postanowiłem, że podzielę go na dwie części i następną część będziecie mieli w poniedziałek. No i to tyle. Dzięki za oglądanie, łapka w górę i sub. W następnej części będzie od sezonu 11 do 16. Cześć.